Wow, wróciła chujowa kamerka, jak wspaniale, ale to przez to, że poprzednia się zesrała, ale niedługo będzie na gwarancji. E, Howdy towarzysze, cześć, tu Pysieka, to jest The Sims cztery, oczywiście prowadzone przez mnie. <laughs> E, ta seria nie ma na celu urazić żadnej samicy, ani żadnej kobiety, e, e? Ani żadnego bytu kobietopodobnego albo kobieto naśladującego. Wkraczam w bardzo złe skrajności, okej? Zapomnijcie o tym. Generalnie jestem troszeczkę chory i nie chodzi tutaj o mój umysł, chodzi tutaj o moje gardło, bo mam anginę ropną, ale dzisiaj o dziwo mogę gadać, więc stwierdziłem, że hej, śmieszny puzon idealnie pasuje do nagrywania. A co będziemy nagrywać? The Sims cztery! Słuchajcie, na czym będzie polegać seria? Właśnie tworzymy, uwaga, muzyka. Nie? Coś, coś nie działa ta muzyka. O, działa. Właśnie będziemy tworzyć naszą postać. Nasza postać będzie sexy Marokańczykiem! <laughs> O kurwa. A jakie cele będzie miał nasz sexy ma- O nie, muszę kichnąć. O nie, o nie, o nie, o ja pierdolę. Jakie cele będzie miał nasz sexy Marokańczyk? No cóż, będzie miał bardzo proste cele, już wam pokazuję jakie. E, nasz sexy Marokańczyk, słuchajcie, będzie musiał wyruchać wszystkie laski, jakie są dostępne <laughs> w tym oto miejscu. O, dostałem akurat komunikat od jednej laski, która będzie gwałcona w tym filmie. Ale żebym nie brzmiał jakoś prostacko, wszystkie te dziewczyny wyraziły na to zgodę, na tą serię, które tutaj będą. Będą trzy poziomy trudności, o których powiem wam później. Na razie trzeba stworzyć naszego, prawda, sexy Marokańczyka, który będzie te El Macho laseczki, kurde, wyrywał. Ten wygląda całkiem spoko, ale jest za mało marokański, wiecie, to, to, o, czy, czy, o, no na chwilę mi coś grę ścięło. To trzeba popracować, słuchajcie, nad karnacją, nad wszystkim. Dajcie mi sekundkę. Kochani, poznajcie Zahira Tutamila. To jest nasz, prawda, sexy Marokańczyk. Przyjechał e, z, z Maroko, Roko, Koko. Przyjechał z Rabatu, bo akurat tam były tanie mieszkania i tam się też urodził. Aż do malowniczego Kołobrzegu, gdzie właśnie teraz będzie się wprowadzał. Będziecie tego świadkami. A, to tutaj, prawda, trzeba zrobić panowi Tutamile jakieś ładne zdjęcie, takie wiecie, żeby był seksowny. O, damn boy! Look at this. Czegoś mu brakuje, wiecie czego? No, zawarudo. Co? No, od razu lepiej, słuchajcie, zapisz i graj. Pan Tutamila znajdzie sobie piękne mieszkanie w Kołobrzegu, prawda, tutaj, prawda, jest Wisła. Dobra, żartowałem. Zahir ma Alzheimera i przez przypadek wyprowadził się do e, Gdańska, jeszcze na najgorszą dzie- dzielnicę, na Osowę, bo tam nic nie ma i daleko i Uber nie dojeżdża z McDonaldem, no kurwa mać. A więc pan Tutamila dostał, prawda, rabat <laughs> hehe, na mieszkanie w Osowej i właśnie tam będzie się e, wprowadzał. Mogę w ogóle... O, czekajcie, nawet wyposażone albo wyposażone. Dobra, niech będzie full wypas, dostał rabat na ten dom, nie? Zobaczmy, jaki dom dostał nasz pan Tutamila. Mam nadzieję, że bardzo dobry.
Ciepła chatka. No, ciepło to będzie w jego łóżku, tak się składa. A więc tak, nasz dom zawiera kwadratowy telewizor z Minecrafta, energooszczędną lodówkę i piec z diamentów, kwadratowy kibel i dziwną... dziwny prysznic, naprawdę jest jakiś taki straszny. Pialnię dla nie wiadomo kogo, która zaraz zostanie zmieniona w coś lepszego. Oraz łóżko z najlepszą możliwą pościelą. Oczywiście pan, e, pan Zahir tutaj Mila musi wprowadzić parę modyfikacji w swoim domu i zaraz wam pokażę, co takiego się zmieni. W trakcie remontu stwierdziłem, że ujebie Zahirowi pół domu, bo go kurwa nie stać. Tak się składa, że Zahir stwierdził, że przyniesie trochę Sahary do Gdańska. Tak, żeby czuć się tutaj bardziej swojo, prawda? To panu tak ten dach spierdolił, na litość boską. A, to ja to buduję, zapomniałem. Ej, chwila, gdzie mi pustynia spierdoliła? Co jest? Czekajcie. Coś tu jest nie tak, pustynia mi spierdoliła. No dobra, trudno, obejdzie się bez pustyni, lol. Okej, Zahir postanowił troszeczkę zremontować swój dom. Ma teraz między innymi bardzo ładną komodę, stylowy telewizor, e, normalną kuchnię, a nie diamentową. Jego pokój jest pełen, e, prawda, wrażeń tutaj. Ma dosyć ładną łazienkę i, i tarasik, na którym dorobił się jebaniec grilla, pewnie ukradł jakiemuś biedakowi z złomowiska czy innego gówna. Tutaj, prawda, stół do wspólnego otwierania wina ze swoją dziewczyną. No i oczywiście zrobiłem to, ponieważ ujebałem mu pół domu, więc no chuj z tym, że mogłem ten taras zrobić z przodu. <laughs> Tak jest lepiej, słuchajcie. Pan Zahir wkracza właśnie na nowy tryb życia. Mianowicie, lodówko, otwórz się. O, super. Ulepsz? Uuu, nie. Mianowicie e, idzie zrobić sobie tosta. Jajochlebki. No. Ale w międzyczasie, gdy nasz Zahir próbuje nie spalić kuchni, pokażę wam e, trzy poziomy trudności, z jakim przyjdzie mu się sprostać, ponieważ ta gra nie będzie łatwa. Ma trzy poziomy trudności. Łatwy, czyli Barabare. Barabara, znaczy sushi Barabara, e, mieszka niedaleko niego, jest mała, niebieskowłosa, prawda, e, łatwa do poderwania i szuka sobie drugiej połówki, ale nie wie, że nasz Zahir nie szuka drugiej połówki, tylko szuka kolejnych dziewczyn, które może oczywiście, wiecie, cim cirim cim, mniam mniam. Do potem, poziom średni to jest e, roks obupłciowiec. To jest trochę ciężej, bo to jest kobieta, która uważa się jednocześnie kobietą i mężczyzną. E, to zostało wprowadzone do serii tak, żeby, prawda, nie poniżać nikogo i e, być L G B T Q plus friendly. Jestem okropnym człowiekiem, wiem. <laughs> E, prawda, nasza roks mieszka w piwnicy, ale o tym kiedyś później. A tutaj jest level hard. Jest to rodzina Garry, gdzie jest Daria i Naito, są żonaci.
Tak, kobietki się ożeniły, żeby, prawda, tutaj wątek lesbijski też mówiłem wcześniej, L G B T i tak dalej, e, było bardzo dobre i żeby było śmiesznie. I wiecie, dlaczego to jest level hard, nie? Nie dość, że muszę wybałamudzić obie, to oni są razem i żonę, nie? Muszę najpierw sprawić, żeby jedna <laughs> pokochała mnie, wybałamucić ją, a potem jeszcze z drugą zrobić, prawda? E, jak będzie miała specyficzne dni rozstąpienie Morza Czerwonego. Chryste Panie. A to wszystko po to, żeby uniknąć ciąży, bo przecież nasz, prawda, Zahir tutaj Mila nie chce tego, on jest seksy Marokańczykiem, on musi podrywać kobiety, trzeba z tego hajs, a wiecie co jeszcze musi? Znaleźć pracę i od tego zacznijmy. Kim może zostać nasz, prawda, Zahir? Może zostać artystą scenicznym, czyli komikiem, stand-uperem, może zostać astronautą, może zostać autorem i pisać dobre książki, może być prawdziwym biznesmenem, jak każdy Marokańczyk, może być informatykiem, z tym akurat, prawda, no... <laughs> Dziewczyny raczej nie znajdzie, ale zawsze warto próbować. Może być kucharzem, malarzem, przestępcą, sportowcem, o, to też jest marokański typowo, tajnym agentem, twórcą stylów, wolnym strzelcem. Co? Czy to jest influencer? Chryste Panie. Nie, nasz, prawda, mm, nasz, e, <laughs> no, no, nasz król życia zostanie biznesmenem, ale to jest strasznie mało płatna praca, jak tak patrzę. O, Chryste Panie, może zostać baristą. O, jeszcze tego jest więcej. Opiekun do dziecka. Znalazłem jeszcze więcej. O, pracownik fast foodu. <laughs> Dobra, nie. Wiecie co, to mnie przekonało. Mogę wybrać, czy chcę rano, czy wieczorem. Słuchajcie. <laughs> On musi pracować w kebabie. Umówmy się. Kiedy Zahir, prawda, tutaj sobie fajnie wracał z jakiegoś spacerku, zobaczył, że pod jego domem jest pełno lo-, loszek i jakiś blondyn sexy. Ale to o tajnej orientacji Zahira później. Mamy tutaj Summer Holiday. Ja pierdolę, kto, to, kto jej dał tak na imię, nie? Wakacje na le-, w lecie. Mamy sushi, czyli naszą pierwszą <laughs> ofiarę. <laughs> Ona jeszcze nic nie wie, wygląda jak Billie Eilish, sto procent. Mamy, e, mamy Naito. O! I mamy, kto to jest? Travis Scott. No dobrze, ale ja tutaj, prawda, idę. Ta przyniosła ciasto, czekajcie, bo <laughs> wzięła ciasto za... Co to jest, kurwa? To jest chleb zawinięty. <laughs> Przyniosła Marokańczykowi chleb z kokardką. Dobra, słuchajcie. <laughs> Zaproś sąsiadów. No, baluje, balujemy, nie? Siema. No i wspaniale. No, no i będziemy tak stać sobie, nie? Nie no, wiadomo, że ty musisz zarywać, prawda? Przyjazne powitanie. Słuchaj, tutaj do... Bla, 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 bla. Em, tutaj musisz, prawda, e, powitać nowego sąsiada i od razu lecisz, nie? Flirtuj.
Da, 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 dawaj, pochwal wygląd. E, tutaj, prawda, musisz jakąś e, gadkę na podryw dać. Musisz też z nią troszeczkę, o, poplotkować najlepiej o sąsiadach, bo tak się robi dobre związki. Podziękować za przybicie. E, i ten, i, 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 i trzeba, trzeba ten, trzeba do niej e, e, flirtować dalej. No, przyszła się będzie... No i tu mi przyszła wpierdalać chleb. Proszę przestać. A dobra, na razie nie jedzą. Gadają przy chlebie, książce, a mój tost dalej schnie. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Ale hej, hej, chwila, sushi, sushi, halo. Sushi, dlaczego zajebałaś mi tosta? No nie! W prawdziwym życiu też przychodzi mi podpierdala jedzenie. No to jest idealna sushi, jaka była. Słuchaj, to ja się ciebie pytam, czy jesteś w związku. Musisz mi odpowiedzieć na tak albo nie, to zabiję cię. Przestań gadać z naito. O, nadgryzła tosta i <laughs> nie, idzie z tym tostem do mnie. Jak wesoła w ogóle tupta, jeszcze ten tost się błyszczy. Ej, słuchaj, jesteś w związku? Chyba, chyba nie jest. Dobra, przestań z nimi gadać, musisz z nią gadać, no. No, romantycznie e, flirtuj, o. Nie z tym kurwa debilem, z nią masz flirtować. No pogadaj żeż z nią, chłopie. Flirtuj z nią. Nie z każdym. Czy ty właśnie pocałowałeś tego faceta? No nie graj na komputerze, debilu! Masz e, sushi zabawiać, no. Pochwal jej wygląd, nie wiem, obejmij ją. Co idiota w ogóle. Jeszcze dwa razy pochwal wygląd, tak, zająkaj się, aż tak będzie wspaniale. Weź się tam obejmij, nie? Zobaczmy, jak zareaguje. Haha, i se poszła, tak? Aha, ty sobie tutaj przysiadłeś, nie? O, czekajcie, sushi dołączyła. Widać, że między nimi jest jakaś relacja, która się rozwija. Zobaczmy, co z tego będzie. O, tak gada w ogóle, ja tu lubię dmuchać, prawda? Fru, fru, fru robić, nie? I zajebałem ci tosta, jelo. Ej, ale, ale... Cipcia, wracaj. Niezręczne spotkanie. Jakie niezręczne spotkanie? Ta mi wpierdala mój chleb! I, i jeszcze gada z tą sam, Summer Holiday, nie? Boże święty, <laughs> jak, jak naito, jeden do jeden. Dobra, mniejsza z tym. No przestań podrywać faceta, ja wiem, że masz fajną... <laughs> No sushi jeszcze mi gra na komputerze. Nie! Nie z facetem! Idź, idź do niej, do niej idź. W międzyczasie, gdy podrywam sushi, stwierdziłem, że przeczytam jakąś dobrą książkę o podrywie, na przykład Władca Cieni, prawda, Zdradzieckie porywy serca. Eee, <laughs> jak ją złowić? <laughs> Dobra, nie, jednak nie, jednak nie czytam tych książek. Dobra, trzeba tą cipcię, prawda, zaprosić na randkę. Zobaczymy, czy dostanę kosza, czy nie. Zobaczmy, może się uda. O, o, kręci się. Mogę ją zaprosić na randkę. Gdzie możemy pójść? Jestem kurwa biedny. <laughs> E, e, e. Gdzie jest kebab? Ratunku. Dobra, zaproszę na randkę w moim domu.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra, co my mamy? Wykonuj interakcję ze swoją sympatią. Usiądź i porozmawiaj ze swoją sympatią. Dobra, słuchajcie. Trzeba z nią poflirtować na razie. Hmm. Friendzona rzuć! Tak, tego potrzeba. Weź ją z friendzonu. Bara, bara ze swoją sympatią. U, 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 u. Dobra. Dobra, czekajcie, to jest ta pora. Trzeba zrobić pierwszy pocałunek, nie? Mm, mm, halo. Gdzie tu jest więcej opcji? Pocałuj ją do cholery. Tul się w nią, no. Wręcz róże, o. O, pocałuj ją, tak, zajebiście. Zobaczymy, to jest test, czy cię rzuci, czy nie, a potem będzie bara-bara ze swoją sympatią. O, o, o. Oje. Ojej, nawet się styknęli, ale no. No, ale... Coś tu kurwa śmierdzi, weź to posprzątaj, debilu jebany. Hej mała, e, jak tam twoja szpa? Boże, jestem żenujący. Kto to będzie oglądał? Chyba jakieś trzynastolatki, które będą chciały simpić i się dostać do tej serii. Ale mniejsza z tym, no. Boże, Sushi, idź od tego komputera, nie wiem, może wyłącz jego. Może zepsuj go, albo nie wiem co. Mam pomysł. No, da się zepsuć, albo przenieść. O, <laughs> wypierdolaj do ogrodu ten komputer. <laughs> Dobra. Udało się zdobyć złoty medal. Ale poza randką może też się da coś zrobić. Dobra, ty w ogóle głodny jesteś, umierasz. Dobra, idź się wysraj. Potem idź coś sobie zjedz. Na przykład to ciasto zasrane. Weź kawałek sobie. Ojeju, ale romantyczny. No idźcie do tego łóżka. Każdy, każdy na tym odcinku czeka na łóżko z ba Basią. O, super. Basia. O, Basia idzie do łóżka? Nie, tylko ja idę do łóżka. I co, idziesz, idziesz spać? Boże święta, kiedy jesteś debilem! Wstawaj stąd! Budź się, śpiący. <laughs> Od razu. Seks taśma, nie? Zaproś na noc. O, o to chodzi. Ja pierdolę, nie! Nie, trzymajcie mnie, trzymajcie mnie, kurwa, obudź ją, nie! Ja nie mogę. Co jest z wami nie tak? Wszystkie te simy są jakieś tępe. Ile wam to jeszcze zajmie, no? Boże, jaki Zahir jest tępy. Niby Marokańczyk, jaki debil, okulary zdjął w ogóle. Zahir bez okularów wygląda śmiesznie. O, dostałem laga gry, czyżby... Nie, dupa, nic, nic, nic w ogóle. Nic z tym Zahirem nie idzie. Dobra, wiecie co, w dupie z nią, ja zaraz do pracy idę, to i, idź spać. W dupie z nią. Kobieta znajdzie się sama, ale kebab się sam nie zrobi. A jednak mam dzisiaj wolne. O, to można dalej robić barabara, jak się uda, z Barbarą. Co ta Barbara w ogóle? Śmietnik mi przewróciła, co za pizda tempa, ja pierdolę, Barbara! Nie to, że nie chce się rusza, ruchać, to mi kurwa śmietnik wyrzuca, no co za tempa cipa. Wróciła sama, o mój Boże. Chodź tutaj tylko szybko, bo idę się wysrać.
No, byś ten kosz podniosła. Powiedziałem, żeby podniosła kosz, rzeczywiście poszła go podnieść. A ona zmija, w ogóle co to za śmieci? Ja pierdolę, Zahir! Wyrzuć te śmieci do kurwy nędzy. Co jest nie tak z tymi ludźmi tutaj w tych Simsach? Może na kanapie się uda. No, o samolotach, czyli że chcą przelecieć, gada. Jednak nie. Może nie wiem, zaproś do łóżka, cokolwiek, kurwa. Boże, co oni są wszyscy tępi w tych Simsach, mnie już mózg boli od niego. Co ty idziesz robić? Przeczytać moją Polkę pizikottę, kurwa mać. Ja ci dam pizikottę, ty debilu. Dobra, odwiedźmy simkę o nazwie e, Sushi Barabara. Stokrotkowy szałas. Zapukaj, hehe. O, wejdź, gdzie jesteś? O się... Co to kurwa jest za dolina rozpaczy? Ja pierdolę. Co tu się dzieje w ogóle? Mniejsza z tym. Dobra, słuchaj. Barabara. Nie chcę grać w piłkę. Zainspirowało go to, słuchaj. No nieźle, dobra. To pocałuj ją, nie wiem. Ojeju. Wręcz róże, ucałuj jej dłonie, uprawiaj jogging. Z nią, halo. Co ona ku... Co? Ja pierdolę! No tak, rozgrzewka, rozumiem, ale to... To akurat ja powinienem taką rozgrzewkę robić, nie ty. Chyba, chyba że ja coś nie wiem. W sumie czasami jak z nią rozmawiam, to mi mówi, mówi, że ma dużo ego, ale mniejsza z tym. Dobra, siądź obok niej, no nareszcie, no. Jesteście już w łóżku, spójrz jej głęboko w oczy i powiedz jedno. Seks. Już barabaruj się z nią do kurwy nędzy, no. No gdzie idziecie? Co, tak na stojąco będziecie? No, no ja nie wiem, ja nie wiem, ja, ja nie wiem. To jest... Śpi u niej w łóżku, może ty ją zachęcisz do tego, nie wiem. No, połóż się za... Wypierdalaj z mojego łóżka! No. Narzeka jeszcze, Boże, co za tępa pizda jesteś, Sushi, przepraszam, ale w realu taka nie jesteś. Całuj ją może, nie wiem. Ogary mnie, <laughs> Boże święty. Ten chłop przychodzi do jej na noc, a tam myje gary. No to jest po prostu przykład kobiety idealnej, nie? Co ja mam więcej mówić? Dobra, jeszcze raz, usiądźcie. Usiądź i rozmawiaj z nim tutaj. Myślę, że to wszystko przez to, że Sushi nie jest jego dziewczyną, więc trzeba najpierw zostać jej... <laughs> Trzeba najpierw, e, prawda, wejść w związek, a potem wyruchać, a zostawić na koniec. O! Jest moją dziewczyną. I od razu idzie do łóżka, widzicie? Bara, bara! Intensive, czy nie? Nie. Wiesz co, mogę cię rzucić już? <laughs> Dobra, wiesz co? Pierdolę to. Co, co to idzie tutaj jakiś... Jakiś kurwa Alfons. No Jezus Marian. Dobra, wiecie co? Ja wracam do domu. Ona najwyraźniej nie chce za szybkiego ze mną, prawda, tutaj cim cirim cim. Chce we mnie zobaczyć faceta. Dobra, niech będzie moją dziewczyną na razie. E, słuchajcie, trzeba się rozwinąć zawodowo, prawda? Trzeba zrobić dobre jedzonko sobie, trzeba pójść spać, trzeba popracować w kebabie i zyskać tam jakąś wysoką posadkę, żeby ona, prawda, e, nas pokochała, nie? Weź sobie nuggets z kurczaka, lubisz, nie? Posprzątaj po niej. Moja Polka, pizza kota, ja pierdolę. No i znowu ta lafirynda przyszła, nie chce się ruchać, a do domu przychodzi co chwilę. Jezus Maria. No, zaproś ją do środka, no przyda jej się. Pewnie mi znowu lodówkę wyżre i pójdzie sobie. Stoi pod tymi drzwiami już prawie godzinę. Dobra, idź spać. I w dupie z nią. Kto normalny czyta w tym domu książki? Wiecie co? Tylko problem powodują. A tak to dwieście złotych zawsze w tym. W kieszeni. Idź spać, chłopie. No nareszcie. Jutro do kebaba trzeba iść pracować. To się siedzi i śmieje do siebie, myśli, nie wiem. O czym ona myśli w ogóle? Zobaczmy. No, kurde, zagram z nim futbola amerykańskiego. No, nakopię mu do dupska i w ogóle. Zahir wchodzi na nową ścieżkę życia. Idzie robić kebaby. O kurde, ale, ale on się ubrał śmiesznie. O, <laughs> zobaczcie, jaki szczęśliwy tutaj jest, ja pierdzielę. <laughs> Jak on śmiesznie wygląda. Może w Chinolu pracuje, a nie w kebabie. Dobra, słuchajcie, Zahir stwierdził, że będzie malować, ale jest zbyt spięty. Praca go dobija i w ogóle, ale mimo wszystko coś maluje. Dobra, nie maluj jak jesteś spięty, mam lepszy pomysł. Idź zjeść swoje ulubione nuggets z kurczaka, bo są za darmo. Nie wiem skąd je w ogóle bierze, ale mniejsza z tym. O, patrzcie, Zahir rysuje swoją miłość. Jak fajnie. Ale ją pięknie przedstawił. Ciekawe ile ona jest warta. No, sprzedaj to. pięćdziesiąt osiem, nie zarobiłeś na tym nic. Jesteś na minusie, sprzedaj to gówno. Napij się mleka i nie wiem. Nie wiem. Rozmyślaj, że szklanka jest w połowie pełna. Tak, to jest to, co możesz robić. <laughs> No wypij ją, na litość boską. Boże, co za tępy debil to jest. Ten Zahir też jest swego. Nie, nie mogę z tym Zahirem. On tylko facetów podrywa, on jest okropny. Niech tylko ja będę mógł na ten komputer patrzeć, bo już mam dosyć tego do mnie. Chcę przyjść, chodź. Ale daj mi spokój dzisiaj, ja już mam ciebie dosyć. Wejdź, masz klucze, dałem ci, jesteś moją dziewczyną. Zaproś nawet na noc, no.
O, jesteś zainspirowany. Dobrze. To znaczy, że możesz coś narysować, co się może udać. Idź szybko rysuj. W dupie z nią. Maluj. To teraz flirciarski jesteś, kurwa mać. Dobra, narysuj może coś, jakieś odzwierciedlenie swojej miłości. Co narysujesz? Czym dla ciebie jest sushi? Pomyślmy, zobaczymy zaraz, się dowiemy. Co to jest do cholery? Co on rysuje? Ja pierdolę, on rysuje postać ze spora. Zahir, jesteś debilem, dlatego dla ciebie... Dlaczego jesteś wyalienowany, dlaczego sushi jest dla ciebie kosmitem? Ale przynajmniej zarobiłeś na tym kosmicie, to jest chociaż taki progres. Przestań grać, będziesz dalej malował, słuchaj. Teraz namaluj jakiś duży obraz, zaskocz mnie. Duży obraz, niech to będzie twoje creme brûlée. Większy od ciebie, co ty znowu rysujesz? Jakiś świnia. On rysuje... Tak, rysujesz... <laughs> Przyszła i śpi mi, kurwa mać. Co za cipa tempa, nie mogę. Ja nie, do, do, do tej serii nie wyrobię nerwowo. Królik to jest jednak nie świnia. Króliczka narysował. Taki był zainspirowany, że króliczka narysował. Ciekawe, ile ten królik jest warty. No, sto osiemdziesiąt siedem złotych. Kurde, faja. Dobra, rysuj kolejnego, panie. A ja się na tych obrazach dorobię. Zostanę alarzem, malarzem. Co ona wyprawia do kurwy nędzy? <laughs> Ona jest jakaś jebnięta, ratunku. No. Co ona robi? Szklankę wody pije. Ja, ja tak śledzę ją przez chwilę, nie? Przed chwilą kosz wywaliła. Śledźmy, zobaczmy, gdzie ona teraz idzie. O. Postawiła mnie oczywiście przy telewizorze. Co dalej? I tak będzie stała. Co ona zrobiła tutaj? Wodę wylała, zabijesz się na niej. No, idzie coś umyć. Szklankę poszła umyć. Co dalej? Śmieci wyrzuciła. Ręce myje. Gdzie teraz idzie? Grilla robi, kurwa mać, sushi na litość boską. Pa hot dogi zrobiła jebana. Zesrała się, no. Co jeszcze? Dalej hot dogi robi. Kurwa mać, Zahir, zaraz pracę rozpoczynasz. A to się hot dogi robi, nie? Więcej hot dogów, nie? Co jest z nią? Ona znowu gotuje. Jakieś ciasto wyjęła. Dobra, Zahir, wstawaj, bo do roboty idziesz. Weź, weź to, wytrzyj to. Zajmij się tym, co robisz w pracy. Dobra, idź do pracy. No przestań to wycierać, debilu. Spóźnisz się pół godziny do pracy, bo, bo musiałeś wytrzeć coś. Zahir tutaj mile idzie do pracy. A co ona robi? Co, co ty, sushi, robisz ze sobą? Znowu telewizję ogląda. Czy trzeba zrobiła se, kuźwa, tacosy i hot dogi? Z podwójną parówą i tak siedzi, nie? Śmieje się sama do siebie, stoi w miejscu. No żona jest opętana. Ja nie wiem. Z nią są jakieś problemy, słuchajcie. No, wspaniale spędziła czas. No, narobiła mi żarcia debilka i wspaniały czas. No super. I co ja mam z tym teraz zrobić? Będę, będę to jadł w kółko, nie? Sushi mnie zaprosiła na randkę. Ja już się łapię za głowę, co ona wymyśliła. Gdzie, gdzie pójdziemy razem, no.
Sok z grzechotnika. No i co ty chcesz tutaj robić, no? Co to jest, brzydula Ula? Siema. Aha, fajna randka. Ja pierdolę. Niezręczne spotkanie. I rozbawiona jest. Dobra, Pysiu, weź ją na drinka jakiegoś. Yy, zamów drinka, o. Ciepły smaczek, krętak. Niemy film, dobra, niech będzie cie... <laughs> Jest coś z pigułką gwałtu, niech będzie ciepły smaczek, no. Bo ja już mam dosyć, muszę się napić, jak na nią patrzę. No, i ona robi tego drinka, czy nie robi? O, zrobiła mi ciepły smaczek. No i gada z innymi, super randka. <laughs> To jest jakaś parodia mojego życia. No sushi też przyszła chlać, ja pierdolę, nie, nie. Ja, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na tym ekranie, gdzie odbywa się chlanie, kończymy. I no, i trzymajcie się. Zobaczymy, jak uda nam się podrywać sushi w następnych odcinkach. Amator amorów. Zostałem amatorem amorów. Ja pierdolę. Ja, ja już nie wiem, nie, nie, nie. To, to już jest ten moment, w którym ja stwierdzam, że ja, że ja już nie chcę. Dziękuję wam za oglądanie. Ta seria podejrzewam, że będzie hiciorem. Trzymajcie się, no i cześć. Bye. Pa, pa.